Witam, tu Karol i w dzisiejszym odcinku, w dzisiejszym filmiku mam nadzieję, że odpowiem na pytanie, czy w momencie zdobycia egzotycznego bounty Light in the Dark warto odblokować i zdobyć Thorna, egzotycznego handcannona. I w sumie inna odpowiedź nie może być od razu jak, jak najbardziej warto. Jest to jeden z tych egzotików, który jak najbardziej jest warty swojego slota, ale teraz w tym mam nadzieję, że uda mi się trochę przybliżyć, dlaczego tak uważam.
Zone C lost.
Od samego początku muszę zaznaczyć, że Thorn przebija swoje cele i podkreśla przeciwników, w których strzelamy. Może na P V E nie jest to tak bardzo przydatne, chociaż oczywiście jeśli macie ogarniętych ludzi w zespole, to wiedzą, że jeśli coś się świeci, znaczy, że wy skupiacie na tym swój ogień, więc, więc i oni mogą się do tego dołączyć.
Enemy captured Zone C. Zone A neutralized.
Ale na P V P nawet nagi Thorn, który właśnie widzicie w tym filmiku, który jednocześnie gra do mojego komentarza, już od samego początku podkreśla cele, co znaczy, że o wiele łatwiej kogoś trafić, a dodatkowo, na przykład y, hunterzy nie mogą się schować w niewidzialności.
Zone A secure.
Jeśli traficie takiego huntera, na przykład kiedy na was biegnie w, nie, nie, w niewidzialności, czy ucieka przed wami i gdzieś kucnie w rogu, to jak najbardziej świeci, widać go, no i myślę, że tylko wystarczy go wtedy dobić. I tak jak wspomniałem, od samego początku przebija cele, więc mimo że dopiero przedostatni perk ma w opisie, że właśnie, że zaznaczone cele mają dodatkowy damage, jak i przebicie pocisków, to już od samego początku możemy to odczuć. Ale tak, żeby wykonać samo bounty, potrzeba zrobić, trzeba zrobić kilka kroków, które były opisane na jednym ze slajdów na samym początku tego filmiku.
Zone B lost.
Polecam wam do tego Wikipedii Destiny, bo na pewno będziecie tam mieć o wiele dokładniejsze informacje, a ja tłumacząc to wszystko tutaj, musiałbym poświęcić niepotrzebnie swój czas, a wy macie swoje oczka, tak mi się wydaje, więc bez problemu możecie również i w grze, posiadać, posiadając to bounty, po prostu sobie przeczytać, co należy zrobić.
Enemy captured Zone B.
I tak, tutaj trochę rozbijając Thorna na czynniki pierwsze, jest on handcannonem z niskimi obrażeniami. To trzeba powiedzieć, przez to, że ma swoje te dodatkowe perki, które wbijają dodatkowe obrażenia co sekundę, sam jeden pocisk, jeden strzał ma relatywnie niskie obrażenia. Na P V E bez, bez tego perka będziemy potrzebować więcej strzałów niż na przykład oczywiście Hawkmoona, który nie dość, że ma wyższe bazowe obrażenia od Thorna, to jeszcze zdecydowanie o wiele większe, kiedy wpada jego perk, który zwiększa o trzydzieści trzy chyba procent po, y, obrażenia pocisku.
Heavy ammo on the way. Heavy ammo available.
Y, na P V P jest to zdecydowanie odczuwalne, bo strzelając dwa razy w kogoś w głowę, zadamy mu osiemdziesiąt siedem obrażeń. Reszta, jeśli, jeśli jeszcze nie mamy rozwiniętego wystarczająco tego właśnie Thorna, Będziemy musieli jeszcze coś dołożyć. Jeśli nie, na spokojnie cel zginie od tych obrażeń na sekundę. Wspominam o tych obrażeniach na, sekund-, na sekundę i niskim impakcie, ponieważ nawet na Wogu, robiąc Woga hard mode, nie zdejmujemy jednym strzałem, jednym criticalem podstawowych wrogów. Teraz zapomniałem, jak się nazywają te najsłabsze weksy. Ale tak, strzelając im w brzuch zadajemy około tysiąc sześćset ileś obrażeń i one stoją. Zostaje im chyba dwa czy trzy procent życia. Wiadomo, że jeśli mamy perka, to one się jakby wytapiają z tego życia i giną. Ale jak najbardziej, jeśli chcecie korzystać z Thorna na Wogu, to radzę jednak go rozwinąć, no żeby nie, nie trzeba było, wiadomo, marnować więcej amunicji. Chociaż i tak muszę zaznaczyć, że jednak korzystając z Thorna złapałem się na tym, że nawet mimo, że już mam go całkowicie rozwiniętego, na P V P, nawet jeśli już ktoś dostanie te dwa headshoty, to wolę go dobić trzecim strzałem, jeśli jeszcze ciągle go widzę.
Zone B lost.
A robiąc właśnie rajdy czy strajki, to też jednak wiadomo, że ten damage jest przydatny, bo na przykład za, y, blokuje regenerację zdrowia przeciwników, re-, blokuje regenerację zdrowa, zdrowia knightów za ścianami, za ich tarczami, y, czy właśnie wszelkich ultrasów, które nie mogą zregenerowa-, zregenerować przez parę sekund swojej tarczy, nawet jeśli dostaną jeden strzał od Thorna i uciekną za róg.
You captured Zone B. Zone C neutralized. Zone A lost. Enemy captured Zone A. Heavy ammo available.
To ja złapałem się na tym, że jednak zawsze dokładam te dodatkowe pociski, żeby cel szybciej umarł. Przyjemnie jest coś sobie zostawić i szybko zmienić cel i po prostu wiedzieć, że ten, y, mob i tak zginie.
Zone C captured.
Ale jednak chyba najlepszą taktyką jest to, żeby coś jak najszybciej leżało i coś jak najszybciej po prostu już nie strzelało do twoich towarzyszy. Bo nawet przecież jeśli potworek ma dwa procent życia i będzie powoli tracił to życie, no to zawsze jednak jeśli jest to snajper, może trafić twojego kolegę obok. No i na co to komu? Na co ten kolega ma umierać od snajpera? E, więc tak, w moim rozrachunku na chwilę obecną jest to naprawdę bardzo silny hand cannon, który na pewno właśnie jest warty swojego egzotycznego slota.
Zone C lost.
Możemy biegać całe rundy na P V P z nim w ręku, zmieniając od czasu do czasu okazjonalnie na, e, właśnie na przykład heavy ammo, ale myślę, że sprawdza się on w każdym, e, w każdym aspekcie.
Enemy captured Zone C. Zone A neutralized. Zone A secure.
Możemy, ja osobiście korzystam z perka Send It, czyli podwyższam, y, zasięg Thorna i jego celność. Nie wiem dokładnie, jak to procentowo wpływa, ale zasięg jest naprawdę o wiele większy, co pozwala mi nawet trafiać snajperów. A snajper trafiony dwoma, trzema kulkami z Thorna, co nie jest trudne, też oczywiście od razu wytapia się z życia. Y, możemy po-, poprawić także stabilność Thorna, chociaż muszę zauważyć, że w przypadku hand cannonów zazwyczaj strzelają one na tyle wolno, że kontrola celności na czyjejś głowie nie powinna być trudna. Zwłaszcza w przypadku bardzo pozytywnie widocznego celownika, charakterystycznej zielonej kropki Thorna. No myślę, że bez tego perka Perfect Balance i tak każdy jest w stanie utrzymać swój celownik na głowie przeciwnika.
No cóż, sądząc po mojej wypowiedzi, już macie pewnie zarys, że jestem tym handcannonem naprawdę pozytywnie, pozytywnie zaskoczony. Wcześniej był on o wie-, o, po prostu o wiele gorszy. Bungie w ostatnich miesiącach naprawiło go na tyle, że naprawdę może on stawia, stawać w szranki z Last Wordem. Last Word jest na chwilę obecną najlepszą bronią jeden na jeden na krótkie dystanse na Crucible, ale wystarczy, że pomiędzy tobą a osobą z Last Wordem jest trochę dystansu, no i od razu, jeśli masz dobrego cela, wiadomo, kto powinien wyjść zwycięsko z tej potyczki. Więc ja jak najbardziej oczywiście ponownie polecam wam zdobycie tego, tego handcannona. Powinno być to Exotic Bounty, na którym specjalnie powinno wam zależeć. I na chwilę obecną żegnam się z wami i do zobaczenia w następnej